Ciąża zakończyła się w najgorszy, możliwy sposób. Właśnie w mediach pojawiły się wyjątkowo tragiczne informacje, życie straciła ciężarna kobieta oraz sześcioro dzieci. Ciąża pewnej kobiety została wyjątkowo okrutnie przerwana. Jak podają media, życie straciło siedem osób, a wszystko stało się podczas odprawiania obrzędów przez jedną z sekt religijnych. Szczegóły sprawy są bulwersujące i aż trudno w nie uwierzyć. Jak podaje zagraniczny dziennik El Siglo, do tragedii doszło w północno-zachodniej Panamie, a dokładniej w miejscowości El Teron. To właśnie tam doprawiane miały być przez członków sekty podejrzane rytuały, w wyniku których śmierć poniosła brzemienna kobieta oraz sześć dzieci. Ciąża zakończyła się tragicznie. Mogiła ze zwłokami siedmiu osób odnaleziona została w czwartek przez policję. Ciała należały do ciężarnej kobiety oraz sześciorga dzieci, nie zostało jednak przekazane do mediów, czy byli ze sobą spokrewnieni. Informacje przekazane przez prokuraturę wskazują, że wszyscy zamordowani zostali podczas rzekomego rytuału egzorcyzmu. Policja w związku z tym dramatem zatrzymała już dziesięć podejrzanych. Dzisiaj grzeje, w Australii w końcu spadł deszcz. Niestety eksperci przed nim ostrzegają, może być jeszcze gorzej. Dwa. Jeśli to możliwe, zostańcie w domach. Co roku zabija czterdzieści tysięcy ludzi w Polsce. Niebezpieczeństwo smogu jest realne zgodnie z ustaleniami wszyscy są członkami sekty Nowe Światło Boga. Według El Siglo to właśnie ona ma kontrolować cały region Ngabe Bugle, na terenie którego dokonano tego przerażającego odkrycia. Podejrzani mają stanąć przed sądem w najbliższy piątek. Zobacz także, źródło, Interia. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.